Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym dniu i przychodzę do Was z góry, przepraszam za taki nieogar, ale dopiero co chwilę temu byłam grabić yy, skoszoną trawę, więc można powiedzieć, że poranny trening mam zaliczony, mamy, dochodzi południe, już częściowo przygotowałam do obiadu fasolkę szparagową i ziemniaki. Później będzie tylko mięcho, ale to pewnie za chwileczkę jeszcze je tam doprawię i wsadzę do lodówki, żeby smaki się przegryzły. Ogarnęłam się, umyłam, a mam wrażenie, że cały czas coś po mnie jeszcze, słuchajcie, łazi. Mm, tak. Pierwsze co, póki pamiętam, miałam zdać Wam relację odnośnie tego, czy z wodą gazowaną jest faktycznie mm, słabszy smak tego kolagenu. I faktycznie tak jest, słuchajcie. Ja wypiłam wczoraj z wodą niegazowaną i ten smak był bardziej wyrazisty, mocniejszy, może nie tak mocny jak na przykład dzisiejszy złoty, który piłam, ale jest mocniejszy. Także ja zdecydowanie chyba pozostanę, pozostanę przy wodzie niegazowanej, chyba że wiecie, w międzyczasie nie, nie wiem, nie będę miała i będzie to, co będzie, to będę tak piła. Ale mi zdecydowanie podchodzi właśnie z wodą niegazowaną. E, tu jeszcze chciałam odnośnie tego kolagenu powiedzieć, ponieważ nie wiem, czy wspominałam Wam w, w pierwszym filmiku, który pokazywałam właśnie odnośnie tego kolagenu. O pani, em, produkt może zawierać śladowe ilości T H C, mniejsze niż zero przecinek dwa procent, nie zaleca się spożywania przez kobiety w ciąży, kobiety karmiące oraz dzieci e, przez tą konopię. E, I słuchajcie, ale tylko ten kolagen. Tylko ten kolagen, reszta jest normalnie do wypicia czy przez dzieci, czy przez kobiety w ciąży. To w niczym nie, nie, nie zawadzi, nie przeszkodzi. W każdym bądź razie ten ma takie, wiecie, ma jakąś lampkę ostrzegawczą i też chciałabym Wam o tym powiedzieć, bo może się okazać, że ktoś, nie wiem, z kobiet karmiących albo z kobiet w ciąży chciałby na przykład zakupić, a okaże się później, że wyda pieniążki, a nie będzie mógł tego stosować. Także mm, taka informacja. I słuchajcie, mm, jeszcze przychodzę z taką rzeczą. Przychodzę jeszcze z taką rzeczą, która, z której śmiać mi się chce totalnie. Ja Wam tego nie nagrywałam, nie mówiłam, nawet jak byliśmy właśnie w, w tym Grzybowie czy tam w Kołobrzegu, ale byliśmy w takim, w Grzybowie jak byliśmy, to był, moje dziecko zbystrzyło taki punkt z książkami. Z reguły jak jesteśmy w Krynicy Morskiej, czy gdzieś nawet w Stegnie są takie, wiecie, większe te punkty, a tutaj był naprawdę taki malutki punkcik, ale no, jak, że my lubimy czytać, no to moje dziecko, mamo, chodź zobacz, jakie są fajne książki i tak dalej. Ceny też były spoko.
Na pewno o połowę tańsze niż w księgarniach, czy, czy, czy przez internet, jakby chciał człowiek zamówić. I wyobraźcie sobie, że kupiłyśmy dwie książki. Pierwsza jest to Never Word Wake Marisha Pessl. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, więc z góry przepraszam, jeżeli popełniam jakąś gafę. Książka siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, pierwotnie trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt, także no fajna okazja. Książka zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie. Nie będę Wam czytała, co jest z tyłu, bo jeżeli ktoś by chciał, to po prostu ją sobie wygoogluje. I słuchajcie, i druga książka to jest taka dla mnie wtopa, bo lubię tego autora bardzo. Czytałam jego chyba już trzy bądź cztery książki. I wyobraźcie sobie, że kupiłam książkę, którą już właśnie czytałam, a ja byłam przekonana, że nie, chociaż coś mi nie pasowało, jak brałam tę książkę. Marcel Mauss, Nie wiesz wszystkiego. Tak coś... Okładki nie kojarzyłam. Na y, tytuł coś mi mówił, ale ja ostatnio na kilku stronach szukałam książek i też wpisy, wpisywałam mm, tego autora, więc to mi się wszystko tak, wiecie, gdzieś tam pomieszało w tej głowie, ale mówię, dobra, no też fajna cena, bo ona też była po osiemnaście złotych, pierwotna trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, więc mówię, kupię, okej, słuchajcie, i, i wyobraźcie sobie, że właśnie tę książkę już mamy. Mało tego, ja na początku myślałam, że nie i chciałam już ją zacząć czytać, bo tak jak wspomniałam, ja bardzo lubię tego autora, bardzo dobrze mi się czyta jego książki i ta książka była przeczytana w dwa dni, bo sobie też to sprawdziłam. No i właśnie poszłam na górę sprawdzić do pokoju do Natalii, bo u Natalii są wszystkie książki, czy ta książka w ogóle gdzieś tam jest. I mówię do Natalii, nie ma jej, a Natalia mówi, mamuś, ale sprawdź dobrze. Okazało się, że gdzieś w innym miejscu była. Także no książka jest, mm, trudno. I tak jak mówię, sprawdziłam sobie później w tych moich rozpiskach, jakie książki czytałam i tak dalej i okazało się, że właśnie w dwa dni ją przeczytałam. Więc no, ja ją wtedy pamiętam, oceniłam cztery na pięć, ale widocznie nie zapadła mi aż tak w pamięć jak ta poprzednia. Nie, nie odpisuj bądź pokaż mi, te naprawdę mi zapadły bardziej w pamięć i tego byłam pewna, że te miałam, a, a ta, jak widzicie, kupiona. Także kochani, tak sobie pomyślałam, że skoro mam dwie takie same książki, to może jakieś małe rozdanko. Jeżeli ktoś chciałby przeczytać ją, chciałby dostać taką książeczkę, to napiszcie mi w komentarzu chcę. Nie wiem jeszcze do kiedy zrobię to takie mini rozdanie, ale na razie możecie, powiedzmy, że na razie do niedzieli, mamy dzisiaj co, czwartek, więc na razie może do niedzieli, chyba że po prostu jeszcze to tam jakoś przedłużę, jakby ktoś chciał, ale wiem, że aż tak dużo osób nie czyta książek, więc no... Um, Więc tak to wygląda, ale jeżeli ktoś by chciał, to czy dla kogoś, to, to piszcie śmiało po prostu w komentarzu chcę. I co jeszcze? Dobrze, ja zabieram się, słuchajcie, za obiad i, i do Was odezwę się później. Hej, nie było dawno maseczki, więc tak sobie pomyślałam, mamy wieczór, zrobimy maseczkę. I dzisiaj będzie maseczka Bubble Tea, odżywienie, regeneracja, pięciominutowa maska do twarzy, szafran, rozmaryn, zielona herbata, dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego od Perfekty. I cóż tutaj mamy? Ekstrakt z szafranu wygładza, subtelnie rozświetla cerę, ekstrakt z rozmarynu działa odświeżająco, oczyszczająco na skórę. Witaminowe kuleczki bogate w witaminę E delikatnie rozcierają się w trakcie masażu twarzy i przyjemnie odżywiają. Jak nakładamy tę maseczkę? Oczywiście trzeba oczyścić skórę twarzy. Ja już, słuchajcie, sobie oczyściłam, zmyłam makijaż płynem micelarnym z Eveline. Jest to nawilżający płyn micelarny, aloes, kwas e, hialuronowy, woda kokosowa, ogórek. pięć w jednym, oczyszcza, usuwa wodotrwały makijaż, nawilża, odświeża, łagodzi objawy podrażnienia, każdy rodzaj cery. Dla mnie najbardziej sprawdza się właśnie ten e, płyn e, micelarny. Także i było to zmyte, znaczy twarz była oczyszczona tym płatkiem kosmetycznym, który kupiłam w Action, który Wam pokazywałam. Teraz jest akurat taki, wiecie, w, w stanie takim oklapniętym, bo go płukałam. Jeszcze muszę go dobrze wypłukać i... Ale to w międzyczasie, jak będę właśnie nakładała sobie maseczkę. Gdzieś tutaj. Tak, także ta maseczka, maseczkę trzeba nałożyć oczywiście na twarz. Następnie wykonać delikatny masaż aż do momentu roztarcia witaminowych kuleczek. Jestem bardzo ciekawa. Pozostawić na pięćdziesiąt minut. Po upływie tego czasu nadmiar smarować w skórę lub zmyć. Także mm, zobaczymy, słuchajcie, co tu też takiego nam proponują. Ale pięknie pachnie. Naprawdę, słuchajcie. Maska pachnie pięknie, a oczywiście rozdarłam jak taka... Zaraz wrócę, tylko sobie to wszystko ogarnę. Dobrze, ja sobie, słuchajcie, ją nałożyłam, bo miałam troszeczkę problem z nałożeniem tej maseczki. Jest nałożona. Kilka razy spadła mi z pędzelka, ale to mniejsza z tym. Teraz mamy ją wmasować, także sobie to przełożę kawałeczek dalej. Wmasujemy sobie, będę patrzyła w podgląd. Fajnie są wyczuwalne te drobinki. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Także masujemy sobie. Tak naprawdę e, nałożyć można sobie na palce i wtedy rozsmarować. Tak naprawdę, bo skoro my to musimy wmasować. Bardzo przyjemna, bardzo ładnie pachnąca maseczka. Kremowa maseczka to jest taka. Także Zobaczymy, słuchajcie. Ja oczywiście patrzę w podgląd. I tu jest napisane, że co? Aha, aż do momentu roztarcia tych kuleczek. Także ja już ich, słuchajcie, nie czuję. Roztarłam sobie wszystko, co tylko mogłam. I z Wami połączę się za jakieś pięć do dziesięciu minut. To ja już jestem, słuchajcie, po maseczce. Cera faktycznie została em, wygładzona, oczyszczona. Bardzo przyjemna jest w dotyku, także nic mi nie piekło, nic nie szczypało, więc jak najbardziej. Ja mam jeszcze jedną, słuchajcie, z tego rodzaju y, Bubble Tea, promienny blask, wygładzenie, booster, imbir, kora cynamonu, e, herbata kombucha, kombucha, e, czy jak to tam, słuchajcie, zwał, także też sobie pewnie niedługo to przetestuję, ale jeżeli chodzi o tą maseczkę, jak najbardziej jestem na tak, power. A niech będzie power. Naprawdę powiem Wam, cera jest bardzo fajnie oczyszczona. Bardzo fajnie, także jeżeli ktoś jeszcze nie miał, to Wam gorąco polecam taką maseczkę. Chyba że miałyście, to dajcie znać w komentarzu, jak się u Was ona sprawdziła. Dobrze, kochani, ja nie będę już przedłużała. E, e, życzę Wam wszystkiego dobrego oczywiście. Mm, jutro mamy czwartek, jutro mamy piątek, słuchajcie. Także udanego weekendu dla Was, dużo przede wszystkim uśmiechu, zdrowia, no i czego sobie tylko zażyczycie. Pozdrawiam. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa.